A czy ten program też zmienił twoje spojrzenie na, na związek? Coś zmienił też w relacjach? Jakoś...
No na pewno mój mąż ma jeszcze fajniejszą żonę. Wracam do domu i zawsze mu dziękuję, że jest taki wspaniały. Dziękuję mu za życie, które stworzyliśmy, za, za projekty, które stworzyliśmy, za czas, w jaki sposób spędzamy. Więc tutaj ten program, myślę, że mocno zapracował na wzrost wdzięczności, którą kieruję się na co dzień, ale to była, zawsze była wdzięczność za bardzo proste rzeczy. Ja się bardzo cieszyłam z tego, że potrafię stać na, na prostych nogach i że mam te dwie nogi, one są sprawne, potrafiłam być za to szalenie wdzięczna, ale stanowczo za rzadko dziękowałam swojemu partnerowi. A teraz dziękuję.
A to jak się dowiedziałaś, że za rzadko że dziękowałaś? Bo to są takie rzeczy, których, których my sobie nie...
No bo tego nie robiłam jakoś specjalnie często. Wychodziłam z założenia, że on wie, że go kocham i że, że jestem szczęśliwa w naszej relacji, a teraz po prostu mu to mówię.
Co u Ciebie słychać? Jakie nowe projekty, poza oczywiście tym, które będziemy mogli podziwiać, się szykują?
W życiu osobistym dwa duże remonty. Trzęsę się na samą myśl. A w życiu zawodowym bardzo duży projekt, który startuje już w połowie lutego. Może zdążymy na początek lutego. Coś, nad czym pracowaliśmy przez ostatnie dwa lata, więc nie mogę się doczekać, żeby się podzielić tym projektem. Jeden z ważniejszych projektów, jeden z takich filarów, powiedziałabym, naszej pracy. Zatem e, już wkrótce.
A coś więcej nam zdradzisz o tym projekcie?
To wszystko jest związane z, z treningami, z relaksacjami e, w zupełnie nowej odsłonie.
To jeszcze o te remonty dopytam.
No.
Co to za remonty i czemu aż taki strach? Przed...
Remontujemy apartament nasz w Warszawie, więc wyprowadzamy się, e, wyprowadzamy się na taki malutki metraż po to, żeby być w tym samym budynku i trzymać ręce na, jak to się mówi, na wodzy. A, a drugi remont ma miejsce w Grecji. Kończymy remontować dom, który kupiliśmy parę lat temu i w tym roku już spędzimy tam wakacje razem z całą naszą rodziną, i mojego męża, i moją. Mieszkamy na dwa domy, bo w Grecji wciąż też jesteśmy i tam mamy też swój apartament, więc to nie tak, że, że to jest ten początek mieszkania na dwa domy. Natomiast teraz to będzie pierwszy raz, kiedy będziemy realnie mogli spędzać czas też z naszymi rodzinami w jednym miejscu, a bardzo nam na to zależy. Mam ogromny sentyment do Grecji, bo jak miałam dziewięć lat, to mój tato mieszkał w Grecji, moja siostra mieszkała, druga siostra mieszkała w Grecji, więc ja mam taką trochę grecką rodzinę, wszyscy po grecku przy stole wigilijnym też gadają, więc też taka mentalność otwarta grecka.